Hello, hello, witam was, z tej strony Bulldozer, ale to będzie smutny, krótki odcinek. Przed chwilą obejrzałem filmik mojego kolegi ze szkoły Bartek dwa dwa osiem dwa i zobaczyłem ten filmik jego. Było tam napisane: hejterze, jeżeli film, jeżeli kanał ci się nie podoba, to wyjdź. Nie wracaj i nie hejtuj. Chyba nie chciałbyś sam tak być hejtowany. I nie wracaj, głupi hejterze. I popieram go, współczuję mu. I raczej nawet wiem, kto to może być, ale wam nie powiem. Bo to mogą mi wszystko wygarnąć, zablokować mnie i wszystko razem. Oj, mówię wam, współczuję mu. Da, dajcie, dajcie mu sobie moc łapę w górę, żeby nagrał wam te wszystkie jego epickie filmiki i wszystko za jednym razem. Więc Bartku, współczuję ci z całego serca. Więc to samo do was mówię, żeby nie było, że jak jego hejtujecie, to nie oznacza, że możecie mnie też. Bo jestem nowy i poza tym nie mam dobrego oprogramowania. Więc spróbujcie tylko zhejtować mnie. A zobaczycie.